Orędzia do narodów świata, fragment orędzi Pana Jezusa i Matki Bożej do centurii Zofii Nosko zamieszczonych w książce pod tytułem Orędzia Zbawienia, tom trzeci, werset dziewięćdziesiąty szósty, dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. W imię Boga Najświętszego upominam was i proszę, dzieci moje całej ziemi, czuwajcie, módlcie się, przebaczajcie winy, nieście winy i grzechy tych, którzy nie mogą się dźwignąć, bo bezmiar grzechów przytłacza ich do ziemi. Pomoc im dajcie swoją modlitwą, pokutą i trwaniem przy Bożych prawach. Zapamiętajcie, że w dzień, w którym do was przemawiam, ja Jezus Chrystus i Niepokalana Dziewica, Matka z Dzieciątkiem Jezus. Jeszcze raz prosimy i ostrzegamy całą ludzkość przed zagładą totalną. To, co chcecie uczynić, może stać się w jednej chwili, albowiem cierpliwość Boga Najsprawiedliwszego już wyważa wasze winy. Cały świat ocieka krwią bratobójczą i zamęt obejmuje serca waszych ludzi, i tego nikt u was nie może zrozumieć, że jest to dzieło złego ducha, szatana diabła. To on jest dyrygentem tej tragicznej, haniebnej uwertury, on gra na umysłach i sercach wszystkich dzieci ziemi. A wiecie, dlaczego mam prawo postępować z wami tak po zbójecku? Bo wy sami zaufaliście, daliście posłuch jego kłamstwom. Dlatego dziś, proszę was, zrewidujcie swoje postępowanie, czyńcie pokutę, otrząśnijcie się z fałszu i kłamstwa szatana. Zawróćcie na drogę prawdy Bożej, gdzie panuje miłość, miłosierdzie i przebaczenie. Ja wam dam życie święte, czyste, tylko chciejcie zawrócić z drogi złego ducha, który całą ludzkość popycha ku zniszczeniu. Zapowiadam wam, wszystko, co żyje, dozna klęski i wszelkiego cierpienia. Obiecujecie sobie zniszczyć się nawzajem, jesteście zadufani w broni nuklearnej. A śmierć i kataklizm ostateczny może być bez waszego udziału i to dlatego, że nie przestrzegacie praw Bożych. Brak w waszych sercach miłości i miłosierdzia dla bliźniego, żyjecie w kłamstwie, rozpuście na co dzień, mordujecie się wzajemnie. Jak długo będę was cierpiał i wasze okrucieństwo w stosunku do bliźnich. Wszystko to czynicie w złości i podstępie. Każda rodzina skażona złem, narody chlubią się ze swoich złych uczynków. Prawdomówność, szlachetność, dobroć jest w pogardzie.
Lekceważy się chorego, ignoruje się starca i jego doświadczenie, poniża się i gardzi słabym i pokornym, biednym i osamotnionym, zabija się dzieci w łonach matek, które miały przyjść. Bombami zabija się dzieci i kaleki masowo, nie liczy się słabych, chorych, pragnie się niszczyć i zdobywać coraz więcej dla siebie po to, by to wszystko oddać pod władzę złemu duchowi. Rodziny upodlone, proponuje się im rozwody i życie pełne brudu i grzechu. Dlatego ostrzegam was, po raz nie wiem już który, siekiera przyłożona do korzenia drzew, które w obecnej dobie są. Wszystko pójdzie na spalenie i na zatracenie. Nikt nie będzie mógł uniknąć gniewu pańskiego i wagi sprawiedliwości Bożej. Jak gnój będziecie leżeli na całej kuli ziemskiej i nie będzie tego, kto by mógł was opłakiwać i w dół złożyć. Kruki i sępy będą odzierały ciała wasze, aż do kości. Stosy zwęglonych trupów będą przypominały Sodomę i Gomorę. Oto dni, które sami sobie ściągną na głowę wszystkie narody ziemi przez upór, złość, grzech, głupotę. A przecież ja pragnę dać wam pokój Boży i wielką łaskawość Ducha Świętego. Proszę i nawołuję was, zechciejcie zawrócić z drogi szatana diabła. Módlcie się, pokutujcie, czyńcie wkoło swoim bliźnim dobrze, żałujcie za grzechy, a ja, w swoim miłosierdziu i miłości dla was, powstrzymam swoje zagniewanie i karę. Zleję obfitość łask i przybliżę dni w Królestwie Bożym. Amen.